Pełnym obłożeniem naszego lotu oraz w trosce o Państwa bezpieczeństwo i komfort na pokładzie.
To się żądka. Słuchajcie, dziękuję bardzo, dziękuję, tak, cicho. Cicho, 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 cicho. I na lotnisku taki odlotowy odcinek będzie, bo e, nic tak nie cieszy, wam powiem, jak dawanie. I ja powiem wam, jak byłem mały, to zawsze lubiłem dawać. Ma, mamusia mu, mówiła mi, że ja zawsze dawałem w dupę, <laughs> jak byłem mały. I, a teraz już nie, nie jestem mały, już nie, już, e, nie daję w dupę, tylko teraz okazuje się, że ja daję premię. Na, e, wczoraj się dowiedziałem, że naszemu rządowi dałem premię ja. I wy też daliście, tylko, tylko nie wiedzieliście, że daliście, bo to oni e, dali w waszym imieniu sobie dali, żebyście wy nie musieli wiedzieć. I słuchajcie, odpierdolcie się wszyscy od tych nagród. No przecież one, te nagrody się należały. Wiadomo, że tatuś mnie nawet uczył tak, że mnie uczył tak, że jak coś znajdziesz, to sobie e, możesz wziąć e, te, zna, znalezione. Takie się nazywa, że zna, znalazłeś, to sobie bierzesz znaleźne. To, znaleźne. Tatuś mi powiedział, że kiedyś to nawet e, pięćdziesiąt procent sobie wziął znaleźnego. No ale znalazł, nie? Bo opowiadał mi kiedyś, jak właśnie znalazł papuszki nierozłączki, to jedną sobie papuszkę nierozłączkę wziął. Także się nie dziwcie, że jak nasz rząd też znalazł, to tobie na, w nagrodę też bierze takie znalezione. Bo ten Pinokio, znaczy ten premier, że znalazł, e, znaczy nie on sam znalazł, bo to wiadomo, że nie sam znalazł, bo to mu pomogli, wszyscy oni tam znaleźli, tylko premier pierwszy zauważył to chyba. I oni znaleźli razem sposób, wspólnie znaleźli, jak nas wydymać. No to chyba normalne, że teraz muszą sobie takie znaleźne wziąć, jak znaleźli. Bo to dziesięć procent minimum się bierze, dziesięć procent. Jak się znajdzie coś. Ale wy docencie to, że nawet dziesięć procent sobie nie wzięli tego zna- znaleźnego. Bo rząd te premie od obrotu liczy, a za sam Turów to oni obrotu przez e, osiemset dwadzieścia milionów e, mieli obrotu kary samej za ten Turów. To policzcie se. Te sześćdziesiąt pięć milionów premii to, to nawet nie jest dziesięć procent. A jak, <laughs> jakby jeszcze do tego dołożyć za praworządność siedemset milionów, to już zapłacili obrotu te, za, za karę, to razem to półtora miliarda, Jezu, to przecież to, to ta zasrana nagroda to nawet pięć procent nie jest tej, tej, tego obrotu. Ludzie, przecież, a jakby do tego jeszcze dodać obrót trzech miliardów, co na T V P poszło i inne obroty miliardów, co jeszcze na innych czołów, po, po, na, na, na czołów, tylko na, na kościołów, co inne zapłacili, to przecież jakby to razem wszystko, to przecież te miliardy, to, to, to nawet nie jest jeden procent ta premia. A co to jest jeden procent? Powiem wam, jeden procent to ja nawet sam co roku na jakąś fundację złoczynną oddaję i, na, znaczy nie na złoczynną, tylko na, na, na dobroczynną chyba coś. Bo ja taki jestem, że daję, lubię dawać, nie? Cały czas. Sobie wyjmę, drugiemu włożę. I powiem wam, że ja taki jestem, że jak widzę tego, tego orła, tego, tego mniejszego, to zawsze mam takie uczucie, że biorę telefon i wysyłam es em es-a o treści, pomagam na orła.
Taki jestem.
Ale słuchajcie, to, to nie jest tak, że oni tylko korzystają z tych premii. Suweren też skorzysta, bo, bo rząd jest fajny. I rząd od tych
Ja się wam też przyznam do czegoś, ja też znalazłem chwilę czasu, żeby wam to nagrać i powiedzieć, no to e, rozumiecie teraz, że nagroda mi się należy, a wy, a wy żeście znaleźli też ten film. No to w nagrodę możecie sobie wpłacić na mój Patronite. I nie musi być dziesięć procent od obrotu, wystarczy, że mi wpłacicie od obrotu po prostu i, i na koniec się zrobię tak, żebym się obrócił, żebyście wiedzieli, ile macie wpłacić po prostu. Na razie, cześć! To mój odleciał teraz tam, widzieliście to? <laughs> To mój poleciał tam. Ja musiałem, ja muszę zadzwonić, żeby on wrócił cię, bo beze mnie poleciał. To mój był chyba. Dobrze, czekajcie, bo coś tutaj się dzieje takie, to się mruga mi niepotrzebnie. Zobaczcie, samolot beze mnie poleciał. Nie, zobaczcie, beze mnie samolot poleciał, to cholera się kurwa to gasi tak. To, to, to ta zasrana nagroda to nawet pięć procent nie jest tej, tej kary. A kurde, to w okularach jestem. Przepraszam, nie mogę być w okularach, bo, to, bo ten gościu nie, nie ma okularów, ma bardzo dobry wzrok i, i lepiej wygląda bez okularów. Dziękuję. Jeszcze raz.